Więzieniu. Osadzonych, gdzie mi połamali gadzi nogi. A Didek powiedział: i co z tym zrobiłeś? A co ty, Didek, zrobiłeś z tym, jak mnie zawijali na enki za bunt sześciu gadów mi nogi łamali? Siedziałeś pod celą, piłeś sobie kawkę i ćwiczyłeś sport. Tyle, kurwo, zrobiłeś. Więc nie pruj się, ty kurwo stara jebana, feściaro jebana, bo przez ciebie chłopak będzie grzał dożywotkę, ty kurwa. Sfelu jebany, kurwa, chuj ci w dupę, na każdym kroku będę sobie jechał równo. Możesz mnie najebać, możesz mnie skopać, ale wiesz co, zawsze pokażę ci fuck you i go włożę w dupę, ty cwelu. A Łukasz Galant git, kurwa, 19,5 lat puchy, przeciwstawiam się całej bandzie Didka, kurwa, co się pruje do ludzi, upadla ludzi, pruj dupo, ty jebana. Gramy w Bolesławcu koncert, dacie mi tylko dwa JBL głośniki, mikrofon, lecę z kurwą, 16 disów na całą Polskę. W imię czego? W imię zasad, skurwysynu, w imię Majchra, który pokazał, że Maja La Coca Madre. Liczymy na ciebie, Bolesławiec, niedługo, do godziny, półtora godziny.